Przemówienie z dnia siódmego roku bieżącego.
Nie wiecie, co o tym myśleć? Szykują wam nowego bolka do starego systemu, do istnienia starego systemu wyborczego, żeby dalej ludzie, jak ciemniaki, nieodpowiedzialnie stawiali krzyżyki na zwykłych świstkach papieru bez wartości, podpisując się krzyżykiem, nazywając to kartą wyborczą.
Wolność, po co wam wolność? Macie przecież telewizję. Wolność, po co wam wolność? Macie przecież interwizję, eurowizję, wolność.
To samo dotyczy wniosków o dowody osobiste.
Po co wam wolność? Macie przecież tyle pieniędzy.
Idziecie, składacie i nie macie żadnego potwierdzenia, żeście taki wniosek złożyli, bo na wniosku są widoczne oszustwa i fałszerstwa dokonywane, do których was system podżega.
Wolność. Po co wam wolność? I będziecie mieć coraz więcej. Maszerujmy ramię w ramię ku słońcu świata nowego.
O to tu chodzi. Szykują wam nowych bolków do starego systemu.
Zbudujemy nowy most imienia przewodniczącego.
Trzymajcie się ciepło, ciepło, ciepło i rozsądku, i rozsądku, i rozsądku.
Maszerujmy ramię w ramię ku słońcu świata nowego. Zbudujemy nowy most imienia przewodniczącego. Wolność, po co wam wolność? Macie przecież do pracy autobusy. Wolność, po co wam wolność i bezpłatny przydział spirytusu? Wolność, po co wam wolność? Macie komu oddawać cześć. Wolność, po co wam wolność? Dostaliście też mundial 8-6.